Witam serdecznie, drogie lewki, na czytaniu tygodniowym. Lecimy, już przepinam. Już tylko przecinam karciole, zaraz je tu powkładam. Kurde, wszystkie znaki jak do tej pory mają karty czyszczące, ale to takie czyszczące. Słuchajcie, odkrywanie tajemnic, a to się coś czyści, a to coś odchodzi. No, koniec roku, słuchajcie, tutaj zresztą nasze, e, nasze planety też działają, tak, okrutnie działają. Zaczynają gdzieś tam w dupcie, tak jak mówiłam w poprzednich horoskopach z poprzednich miesięcy, że może się okazać, że ten, e, ten grudzień będzie taki, że wielu zaboli dupcia, jak to się mówi, dupcia serduszka, coś się wydarzy, coś się zakończy, ale słuchajcie, jak coś się zakończy, to dobrze, niech się zakończa, bo e, życie nie lubi próżni i moje drogie lwy, pójdziecie do przodu, pójdziecie do przodu z pełną siłą, być może malusieńkimi kroczkami, ale idźcie do przodu, nie zatrzymujcie się, słuchajcie, nie rezygnujcie, moi drodzy. No, tak mi się wydaje, że tutaj lwy będą miały czyszczący okres niesamowicie, ale zaraz zobaczymy, bo mogę się mylić, ale wszystkie znaki to mają, a lwy chyba też coś tam, coś tam liznęłam w zeszłym miesiącu, że tam u Was tak będzie. Jest tak walka, faktycznie walka, ale czysta droga, czyli walczę o siebie, walczę o stabilność, o zachowanie stabilności. Ja walczę z mężczyzną z trygonu ognia. <coughs> Czyli mm, z kimś z trygonu ognia, zachowanie stabilności. Chodzi o pieniądze, bo ja tutaj na w razie czego to ja pójdę na ogniem i mieczem, ja bronię rodzinę przed tą osobą. Ja bronię, ja chcę sięgnąć po marzenia, ja chcę sięgać po marzenia. Piękne karty macie, słuchajcie, ale są to karty czyszczące, tak? Karty mówiące o tym, że cały tydzień, słuchajcie, cały tydzień przychodzi Wam pięć dni walczyć, pięć dni walki, ale to będzie walka, słuchajcie, bardzo walka zawzięta. Tutaj chodzi o pieniążki, tu chodzi, słuchajcie, o sprawy urzędowe, o sprawy zawodowe. Być może będzie w to wręcz włączona, słuchajcie, będzie to, będzie to sędzia, będzie prokurator, będzie to ksiądz, przeróżne rzeczy, no bo tutaj jest to osoba w uniformie, osoba, której musimy się poddać jej wyrokom, tak? Ale walczycie, jest zachowana, walczycie o swoją stabilizację, czyli walczycie o swój byt, walczycie, słuchajcie, walczycie z trygonem, z, z trygonem ognia. I trygon ognia, myślę, że tutaj nic, nic nie zdziała, nie ma tutaj zdziałania, bo pięknie wychodzicie, ochraniacie rodzinę w jakiś sposób przed taką osóbką. Mogę się mylić, bo nie musi być trygon ognia, może być, no ale trygon ognia może być też byk. No nie, byk raczej nie, jeżeli już to. No ale no dobra, powiedzmy, skupmy się na trygonie ognia. Słuchajcie, najbardziej tak mogę się mylić, osoba władcza. W każdym bądź razie jest to osoba władcza, osoba, która jest tak naprawdę bardzo narcystyczna, ale pięknie się wybraniacie i tak naprawdę czekacie już tylko później na efekty tego. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o pracę, nic złego się nie wydarzy. Jesteście na czystej drodze, awansujecie, jest tutaj jakiś awans, jest coś fajnego, jest przejście, ale to jest płynne przejście. Była walka, ale ta walka już nie jest potrzebna, bo jesteście, zostałyście wybrane, tak, zostałyście Zostaliście wybrani. Coś nowego się, coś nowego się pojawia, otwiera się gdzieś tam, zapala się światełka dla wielu, dla wielu lwów, zapala się światło zielone i idziecie po coś pięknego. Ale słuchajcie, to tak jakby się zaczęły spełniać wasze marzenia, tak jakby wasze główki, wasze serca, wasze ciała tak naprawdę dojrzały do tego, że jestem gotowy, gotowa, tak, do tak naprawdę do transformacji siebie, swojego życia, do swojego bycia, bo to są, słuchajcie, tak mocne karty i poza tym w tym tygodniu sięgacie, zaczynacie sięgać po swoje marzenia, czyli po te kielichy zaczynacie sięgać, jesteście zadowoleni. Tutaj ta karta nie jest pustą kartą, nie jest pustym marzeniem, nie jest nadmiarem możliwości, tylko tutaj ja bym powiedziała, że to jest, być może to jest takie, drogie lewki, marzenie w tym tygodniu, ale to marzenie jest pięknym marzeniem, bo ono wyprowadza Was na czystą, słuchajcie, na czystą drogę, na czystą drogę, na drogę pieniążka, na drogę, na drogę równowagi, totalnej równowagi, nie zakłóca, nie dacie zakłócić sobie swojej stabilizacji życiowej, wchodzicie w energię miłości, czyli to tak jakbyście chroniły przed kimś, przed czymś, być może w pracy, bo to są różne sytuacje, to są, słuchajcie, koligacje, koligacje zdarzeń, gdzieś tam one mogą być, to może być różnie, to może być zawodowo, finansowe, może być, może być emocjonalne, tak, może być uczuciowe, może być zdrowotne równie dobrze, tak, ale to jest coś, o co walczycie i wy zwyciężacie w tym tygodniu, czyli karty macie przecudne i później już tylko obserwujecie na bieg wydarzeń, co się wydarzy. Jeżeli chodzi, moje drogie, o zdróweczko, jeżeli chodzi o zdróweczko, to powiem Wam, że tak, boli głowa, czyli bóle głowy, jest ręka, prawa ręka jest, słuchajcie, przyciśnięta, czyli coś tutaj się zadziewa, jest jakiś ciężar, nie wiem, czy jest to cieśń, słuchajcie, no i ta noga przykulona, lew, prawa noga przykulona, czyli albo kolano, słuchajcie, albo stópka, tak, czyli coś tam się, ale poza tym nic złego nie ma, czyli idziecie po swoje drogie lewki. Ja się bardzo cieszę, bo to jest przecudna, przepiękna, to jest taka, słuchajcie, to jest energia wasza, ale to jest taka energia, która mm, mówi lwy o tym, że podejmujecie walkę, tak? To tak jak to był już któryś raz z kolei, tak jakby to była, nie wiem, czwarta, piąta walka, czy pięćdziesiąta walka, tak? Ale jest to walka, która zakończy się dla Was tym razem sukcesem. Ile ona będzie trwała, nie wiem, bo mamy koło roku, być może dopiero na przestrzeni roku coś się oczyści, coś się, coś się da zrobić, ale być może jest to tydzień, który tak naprawdę już wiele będzie dla Was znaczył, a być może będzie to tylko słowo, być może to będzie zdanie, być może to będzie kwestia, być może będzie to jakiś malutki wyczyn, tak, ale wyczyn, który będzie na miarę całego Waszego życia, żeby ochronić rodzinę, po prostu się nie dacie. A przede wszystkim sięgacie po jakieś marzenie, po jakieś marzenie i chyba wydaje mi się, że nie cofniecie się, moje drogie lewki, w tym tygodniu przed niczym. Zawalczycie o siebie z piękną energią, ochronicie przede wszystkim, nie bójcie się, pieniążków Wam nie zabraknie, wchodzicie na czystą drogę, będziecie w przyszłości osobą decyzyjną, No, powiem Wam, że wydaje mi się, że piękne karty się przed wieloma lwami tak naprawdę rysują. No i zachowujecie rodzinę, zachowujecie pełną rodzinę, czyli to tak jakby był ktoś, kto tej rodzinie szkodził i wy z tą osóbką walczycie. Ta osóbka musi odejść lub po prostu odeszła, tak, bo, bo tak postanowiłyście i tutaj ta walka, jesteście zwycięzcami w tym pojedynku, ale sięgacie po marzenia. Przede wszystkim po coś, po jakieś marzenie, które daje stabilizację, daje radość rodzinie i później tylko obserwujecie, co się z tym wszystkim dzieje, moje drogie lewki. Także tak to widzę. Pozdrawiam serdecznie. Do kolejnego czytania. Hejka.